O co chodzi?
Jaki mamy znak tam, pani kierowca?
Co mnie to obchodzi? Nieważne. Mam erkę. Śpieszy mi się.
Proszę okazać.
Cholera. Widocznie erkę i dowód zabrał mój mąż. Tam idzie na końcu ulicy.
Proszę się cofnąć za skrzyżowanie, okazać dokumenty.
Proszę mnie zaprowadzić do teleskrytki. Halo? Tak, proszę mnie połączyć z ojcem. Cześć, tato. No jak zwykle. Nie do zniesienia. Tak, jeszcze ten ktoś chce zamienić z tobą kilka słów. <laughs> No, to cześć, staruszku. Dzięki, pa.